pero algo no anda bien. Terminaré por darme todo lo que yo tengo. Sí. I como está tu jak twój ojciec? Rozmawiałeś z nim? Nie, Ale mama mówi, że, że jest lepiej. lepiej. W porządku? Sí, tak. no no sei, jesteś nie, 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 nie,

Przepraszam. Z drogi. To ty zejdź mi z drogi. Bo przypomnę ci nasze ostatnie spotkanie. Myślę, że wtedy oberwałaś. Z drogi. Mamy remis. Nie sądzę. Nie? Nie.

Mama? Kochanie, myślałam, że jesteś obrażona. Ależ skąd? Dzwonię, żeby ci życzyć szczęśliwego nowego roku. Jak to? To dopiero jutro. Spędzimy, Spędzimy ten, ten dzień razem. Tengo unas Pojedziesz ze, ze mną w pewne publika. piękne miejsce. Uh, sí, no poder, eh? Obawiam się, że to niemożliwe. No Dziwnie się zachowujesz. E, oigo, rara, Roberta, no Może te to kolejny atak na paniki? paniki. Przestań. Además, Tutaj na pechita. pewno go nie dostanę. Roberta... A gdzie jesteś? W hotelu Iberostar w Kozumeli. Co? Miguel, hola. Hola. Dawno nie rozmawialiśmy. Od zerwania. To była konieczność. Oczywiście. Na razie. Poczekaj. Tęsknię za tobą. Nie jesteśmy już razem. Nie potrafię o tobie zapomnieć. Biko! Mówiłam ci o wyjeździe. Nieprawda. Zapomniałaś. Masz tyle zajęć. Kto ci dał zgodę na opuszczenie szkoły? Ty. Podpisałaś zgodę. Nieprawda. Sfałszowałaś mój podpis. Ja. Ależ skąd? Zapytaj Pepe. Do zobaczenia w przyszłym roku. Co z Tobą? Dlaczego tak patrzysz? Pomogłaś, Robercie, zdobyć mój podpis. Mówiła, że wiesz. Znów mnie oszukała. Nie udawaj. Odwołaj wszystkie moje występy na tydzień. Co zamierzasz? Jadę do Roberta. Mam dość. Zawsze robi co chcę. Pakuj walizki. Boję się, że znów dostanie ataku. Jakoś nie bardzo wierzę. Koniec dyskusji. Pakuj moje walizki. Dobrze, zamówię ci bilet na samolot. Szybko. Teraz mnie pan wysłucha? Pan wybaczy, ale mam ważniejsze sprawy. To też jest ważne. Niech pan wreszcie mówi. Chodzi o narkotyki. Wysłał pan do laboratorium tę tabletkę? Nie miałem czasu. To nic ważnego. To na pewno narkotyk. Uczniowie tym handlują. Co? Znów będzie pan żył z łudzeniami? Chcę porozmawiać, ale bez niego. Nie znam francuskiego, ale nie obrażaj mnie. Ale z niego poliglota. Nie jestem idiotą. Podobno narkotyki sprzedaje Joaquin. Trochę ciszej. Narkotyki to poważna sprawa. Ciszej. Ściany mają uszy. Nie można rzucać oskarżeniami. To zagrożenie dla szkoły. Najważniejsi są uczniowie. Co pan zamierza z tym zrobić? Nic. To nie może się wydostać poza te cztery ściany. Ale co z uczniami? Nic pana nie obchodzą? Jak to możliwe? Wezwał go pan? Oczywiście. Jasne, proszę. To ja, wejdź synu. Co się dzieje? Rozgość się. Bueno, mire hijo, te mandé llamar porque. Pan profesor, es, profesor Soy yo, eh, voy a hacerte una. Mam nadzieję, de... że yo espero que, que por tu boca salga toda la verdad. Sí? Sí? ¿Cómo decirte? No es no no że... no a, tomar a mal, hijo, pero. Una... M... pastillas de? De. Bueno, de... de droga. Narkotyki. De eso a un de... uczniowie z piątej klasy? No puede ser. W następnym odcinku nie wierzę. Co pani tu robi? Nie pańska sprawa. Chcę spędzić z córką Sylwestra? A pan co tu robi? To też nie pani sprawa. Przyjechałem do córki. Co tu robicie?